Cześć, zapraszam Was do kolejnej lekcji. Gdy rezerwujemy pokój, musimy powiedzieć, czy chcemy pełne wyżywienie, czy też tylko śniadanie, obiad, kolację. Jak to powiedzieć po niemiecku? No właśnie, brzmi to troszkę inaczej niż po polsku. Die Halbpension to wyżywienie, śniadanie oraz obiad, kolacja, czyli takie niepełne wyżywienie. Die Halbpension. Możemy na przykład usłyszeć Der Preis beinhaltet Halbpension, czyli cena zawiera wyżywienie w postaci śniadań i obiadu kolacji. Zaś die Vollpension to pełne wyżywienie. Wir bieten Ihnen gemütliche Zimmer und Vollpension. Oferujemy Państwu przytulne pokoje oraz pełne wyżywienie. Dzisiaj jeszcze poznamy taki zwrot jak zrobić mały wypad. No właśnie, jak to powiedzieć po niemiecku? Einen Abstecher machen. Einen Abstecher machen, czyli zrobić mały wypad. Auf unserer Fahrt in die Schweiz haben wir noch einen Abstecher nach Liechtenstein gemacht, czyli podczas naszej podróży do Szwajcarii zrobiliśmy mały wypad do Liechtensteinu. Auf unserer Fahrt in die Schweiz haben wir noch einen Abstecher nach Liechtenstein gemacht. I to wszystko w naszej dzisiejszej lekcji z serii Niemiecki w podróży. Do zobaczenia w kolejnej.